Witajcie, moje drogie matsmerficzki, witajcie w filmiku z cyklu Wszystko, co musisz wiedzieć o. Tym razem przygotowałem dla Was wszystko, co musicie wiedzieć o rozwiązywaniu równań. Wszystko, co musicie wiedzieć, aby dobrze, poprawnie rozwiązać równanie. Zacznę oczywiście od takich prostszych rzeczy, później powiem Wam, na co warto tak naprawdę zwrócić uwagę przy rozwiązywaniu równań. A Wy pamiętajcie tymczasem, subik na kanale, dzwoneczek i oczywiście łapka w górę. Wbijajcie do Matwujeczka, słuchajcie, na Insta oraz na stronkę matwujek.pl, gdzie jest super przygotowany dla Was kurs przygotowujący do egzaminu ósmoklasisty. No i słuchajcie, startujemy. Jeżeli chodzi o równanie, jak sama nazwa mówi, to jest coś, gdzie będziemy mieli znak równa się. I teraz może pokażę Wam, jak rozwiązywać równanie od takiego najbardziej podstawowego. Czyli mamy na przykład coś takiego, słuchajcie, jak x minus 3 równa się 5. Jeżeli mamy, słuchajcie, takie równanie, to musimy zawsze przenieść x na jedną stronę, a liczby na drugą stronę. Pamiętając o tym, że przenosząc na drugą stronę zmieniam znak. Więc jeżeli ja przy trójeczce, zobaczcie, mam minus, czyli mam minus 3, to znaczy, że muszę dodać trójeczkę obustronnie. Dzięki temu tu mi zostanie x, a po prawej stronie będę miał 5 dodać 3. 5 plus 3 to jest 8, czyli słuchajcie, x równa się 8. Jeżeli będę miał dodawanie, czyli x plus 2 równa się 7, to zobaczcie, jeżeli ja tutaj mam plus 2, to muszę przenieść tą dwójeczkę na drugą stronę, czyli co muszę zrobić? No muszę odjąć 2. Czyli będziemy mieli x równa się 7 odjąć 2, a 7 odjąć 2 to jest 5. Jeżeli mamy mnożenie, czyli mam na przykład 3 razy x równa się 27, to musimy podzielić przez 3, no bo jeżeli mam mnożenie, no to muszę podzielić. Jak będę miał dzielenie, to pewnie będę mnożył. Czyli mamy x równa się 27 przez 3, a 27 przez 3 to jest po prostu 9. Gdy mamy właśnie dzielenie, czyli mam x przez 2 równa się 7, albo mógłbym napisać 1 druga x, to my tutaj musimy, skoro mam dzielenie przez 2, to musimy pomnożyć przez 2 obie strony i tu zostaje mi x równa się 7 razy 2, a 7 razy 2 to jest oczywiście 14. Czyli zwróćcie uwagę, że wykonujemy działania odwrotne, przenosząc na drugą stronę, pamiętamy o tym, że zmieniamy znak na przeciwny, tak? Jeżeli do tego dorzuciłbym 2x minus 4 równa się na przykład, zobaczcie, 7 To co robimy? Najpierw przerzucam czwóreczkę, czyli dodaję 4 i będę miał 2x równa się 4 plus 7, a 4 plus 7 to jest 11 i następnie dzielę jeszcze przez 2 i wtedy będę miał x równa się 11 przez 2, czyli 11 drugich. Jak dla mnie taka postać ułamka jest jak najbardziej ok, natomiast powinniście chyba, wydaje mi się, wyciągnąć z całości i zapisać to w postaci ułamka mieszanego. Tak? Gdybym miał 1 druga x dodać 3 równa się minus 5, to słuchajcie, przenoszę najpierw trójeczkę, czyli będę odejmował trójeczkę i mam 1 druga x równa się minus 5 minus 3, co daje mi tak naprawdę ile? Minus 8. Następnie mnożę razy 2 i mam x równa się minus 8 razy 2, czyli minus 16. Czyli x równa się minus 16 jest rozwiązaniem naszego równania. Pamiętajcie, słuchajcie, o jednej rzeczy. Otóż mianowicie, jeżeli rozwiązujecie równanie, zawsze możecie sprawdzić, czy to równanie rozwiązaliście prawidłowo. Jak to zrobić? No jeżeli to jest moje równanie, słuchajcie, oto na przykład, to teraz, jak mam już wynik, który według mnie jest minus 16, mogę sobie podstawić to minus 16 do lewej i prawej tak jakby strony. Czyli zobaczcie, L jak lewa strona równa się 1 druga x plus 3, prawda? Podstawiam sobie pod x minus 16, bo to jest podobno moje rozwiązanie. Dodać 3 równa się 1 druga razy minus 16, czyli inaczej minus 16 na 2 to będzie minus 8. Minus 8 plus 3 to jest minus 5. No a teraz prawa strona, zobaczcie, tam po prawej stronie stoi minus 5. No i co się okazuje, że lewa równa się prawej, czyli sprawdziliśmy i nasze rozwiązanie, czyli x równa się minus 16 jest jak najbardziej prawidłowym rozwiązaniem tego równania. Co musicie jeszcze wiedzieć o równaniach? Słuchajcie, jeżeli mamy równanie, jak mamy równanie typu proporcji, czyli na przykład a przez b równa się c przez d, a takie równania się trafiają i to dosyć często, to oczywiście tylko i wyłącznie jest proporcja, nie ma tam żadnych jeszcze dodać ani odjąć obok, czyli mam a przez b równa się c przez d, to możemy to rozwiązać na zasadzie mnożenia na krzyż, czyli mnożę sobie a razy d równa się b razy c. No i w ten sposób sprowadzimy to, pozbędziemy się w ogóle ułamków, czyli mam a razy d równa się b razy c. Przykład x minus 4 przez 2 równa się x plus 1 przez 5. Zobaczcie, słuchajcie, i mam coś takiego. Jak to rozwiązuję? No mnożę właśnie sobie na krzyż. Czyli mam 5 razy x minus 4 równa się 2 razy x plus 1.
5 razy x to jest 5x, 5 razy minus 4 to minus 20, 2 razy x to jest 2x i 2 razy 1 to jest 2. Przenoszę sobie 2x na lewą stronę, pamiętając o tym, że zmieniam znak. Przenoszę sobie 20 na drugą stronę, pamiętając o tym, że zmieniam znak, więc będę miał plus 20. 5 jabłuszek minus 2 jabłuszka to 3 jabłuszka, 2 plus 20 to 22. No i teraz pozostaje nam już tylko i wyłącznie podzielić przez to, co stoi przy x, czyli dzielimy przez 3 i mam x równa się 22 trzecie. Oczywiście możemy wyciągnąć całości i napisać, że to jest 7 całych, tak? Bo 7 razy 3 to 21 i 1 trzecia. Czyli możecie zapisać to zarówno w ten, jak i w ten sposób. Tak rozwiązujemy układy równań, gdy mamy oczywiście jakąś proporcję. Jakie mamy w ogóle, słuchajcie, równania? Otóż równanie, z którego wychodzi nam, albo inaczej, równanie, z którego nie wychodzi nam żadne rozwiązanie, to mówimy, że równanie jest sprzeczne. Równanie sprzeczne oznacza brak rozwiązań, i ono jest wtedy, kiedy po prostu to równanie nie ma sensu, albo inaczej, żaden z x'ów nie jest w stanie rozwiązać tego równania. Kiedy taki się dzieje, słuchajcie? No na przykład dzieje się w ten sposób tak, gdy mamy jakieś równanie x minus 5 równa się x dodać 2, zobaczcie. I teraz jeżeli ja na przykład posegreguję sobie te xy i na jedną stronę przenoszę i liczbę na drugą, to będę miał x minus x równa się, a piąteczkę, a właściwie minus piąteczkę przenoszę na drugą stronę, zmieniam znak, więc mam plus 5. No i teraz tak, x minus x to jest 0, a 2 plus 5 to jest 7. No i teraz pytanie, kiedy 0 równa się 7? No oczywiście nigdy, więc w takim przypadku piszemy, że to równanie jest sprzeczne, nie mamy tutaj żadnego rozwiązania. Innym przypadkiem na przykład, gdzie wychodzi nam równanie sprzeczne, byłoby coś takiego, gdzie mamy x kwadrat równa się na przykład minus 4. No i zastanówcie się, czy coś podniesione do kwadratu może dać nam ujemną liczbę. No oczywiście nie, no bo coś podniesione do kwadratu zawsze jest liczbą nieujemną, czyli większą lub równą 0. Więc w takim przypadku od razu możemy napisać, że równanie jest sprzeczne. Kolejny rodzaj równania to jest tak zwane równanie tożsamościowe. Równanie tożsamościowe. Równanie tożsamościowe to jest takie równanie, które spełnione jest przez każdą możliwą liczbę z dziedziny, czyli każdą liczbę, powiedzmy sobie na przykład tutaj rzeczywistą, czyli mamy nieskończenie wiele rozwiązań. Czyli właściwie każda liczba spełnia to równanie. No, na przykład mamy x minus 5 równa się x minus 8 plus 3. Zobaczcie.
No i teraz jeżeli posegregujemy sobie te x na jedną stronę, liczby na drugą stronę, tu będę miał minus 8 plus 3 i plus 5. Zobaczcie, x minus x to jest 0, no i minus 8 plus 3 plus 5, no jak do minus 8 dodam 8, to mam 0, czyli 0 równa się 0. Zobaczcie, to jest takie równanie, w którym wszystko nam się wyredukowało, że tak powiem, i wychodzi nam 0 równa się 0, czyli ogólnie bez względu na to, co podstawicie pod x, to równanie nie zależy od x, to równanie jest spełnione po prostu zawsze bez względu na to, co podstawicie pod x. I to jest właśnie równanie tożsamościowe, czyli takie, które spełnione jest zawsze. Dobra, przy równaniach przydadzą Wam się też działania na wyrażeniach algebraicznych tak naprawdę. Więc to, co przy wyrażeniach algebraicznych jest najważniejsze, to musicie pamiętać, że jeżeli dodajecie do siebie 2x, no to mam 2x, bo to jest jabłuszko plus jabłuszko, prawda? Jeżeli na przykład do 2x dodam 5x, czyli do dwóch jabłuszek dodam 5 jabłuszek, to będę miał 7 jabłuszek. Jeżeli od 6x odejmę 3x, no to będę miał 3x. Natomiast jeżeli mnożymy przez siebie x, tak, no to będę miał x do kwadratu, bo potęga oznacza, ile x'ów muszę przez siebie pomnożyć. Gdy mam na przykład x razy x razy x, no to to jest po prostu x do potęgi trzeciej. Jeżeli będę mnożył 2x razy 5x, to oddzielnie mogę pomnożyć dwójkę i piątkę i to będzie 10. No a x razy x to jest oczywiście x do kwadratu, tak? No i pamiętajcie, że jednomiany podobne to są takie, które mają te same literki w tych samych potęgach. Natomiast nieważny jest współczynnik. Mogę mieć na przykład 2x kwadrat i minus 3x kwadrat, zobaczcie, czyli tu i tu jest x kwadrat, tylko tutaj jest współczynnik 2, a tutaj jest minus 3. To są tak zwane jednomiany podobne, a to oznacza, że możemy je do siebie dodać, czy tam odjąć. No i to będzie 2 jabłuszka minus 3 jabłuszka, czyli to jest minus 1 jabłuszko, czyli minus x kwadrat. Czyli dodajemy jednomiany do siebie podobne, czyli na przykład nie mogę dodać do xów x kwadrat, ale do xów mogę dodać inne xy. No i na koniec jeszcze bym Wam pokazał jeden przykład równania, słuchajcie. Gdy wychodzi Wam, albo inaczej, pokażę Wam jeszcze dwa przykłady, w ogóle, a właściwie może więcej. Kiedy mamy równanie przyrównane do zera, może to troszkę wyższy poziom, no ale nieważne. Jeżeli mam x minus 3 przez x plus 5 równa się 0, to powiedzcie mi, kiedy wynik dzielenia jest 0. Wynik dzielenia jest 0, kiedy to w liczniku jest równe 0, czyli x minus 3 równa się 0, a z tego wynika, że x równa się 3. No oczywiście to jest tak zwana funkcja, słuchajcie, wyrażenie wymierne, natomiast wypadałoby jeszcze założenie zrobić na mianownik, że nie możemy dzielić przez 0. Ja Wam o tym mówię, natomiast bardziej rozwodzę się już w innych tematach, więc tutaj nie o to chodzi. Natomiast jeżeli mam iloczyn, słuchajcie, przyrównany do zera, czyli na przykład x minus 3 razy x plus 1 równa się 0, to powiedzcie mi, kiedy iloczyn jest 0. Otóż wynik mnożenia jest 0 wtedy, kiedy mnożę przez 0, czyli inaczej, kiedy któryś z tych nawiasów będzie 0, czyli albo x minus 3 jest 0, albo x plus 1 jest 0. Tutaj możemy każdy z tych równań rozwiązać osobno. Zobaczcie, mam x równa się 3, a tu mam x równa się minus 1 i w ten sposób mamy już bardzo szybko, bez wymnażania, zobaczcie, rozwiązane równanie. No i jedna rzecz na koniec, słuchajcie, mówiliśmy sobie, że jeżeli było x kwadrat równa się tam chyba minus 4, to powiedzieliśmy sobie, że to równanie jest sprzeczne, no bo coś podniesione do kwadratu nie może dać mi liczby ujemnej. I oczywiście jak najbardziej, ale co zrobić na przykład, gdy mamy x kwadrat równa się 4? Zobaczcie. Jeżeli x kwadrat równa się 4, to zastanówcie się, czy jaka liczba podniesiona do potęgi drugiej da nam czwórkę. Otóż możemy podnieść do kwadratu dwójkę. No i 2 razy 2 to jest oczywiście 4, ale to nie jest jedyne rozwiązanie, bo możemy do kwadratu podnieść także minus dwójkę, bo minus 2 razy minus 2, minusiki się redukują i też daje nam 4. Gdybym miał na przykład x do kwadratu równa się 64, to mogę napisać, że x równa się 8 albo x równa się minus 8. Gdybym miał x kwadrat równa się na przykład 3, to już trochę mniej ciekawie, bo nie ma pierwiastka z trójki kwadratowego, ale wtedy napiszę, że x równa się pierwiastek z 3 lub x równa... Dobra, to v pomiędzy, to już Wam powiem, to v pomiędzy oznacza lub, tak się zapisuje lub. No i możecie tego nie pisać, jak napiszecie po prostu obok, to też będzie, czy pod spodem będzie jak najbardziej dobrze. Czyli x równa się pierwiastek z 3 lub minus pierwiastek z 3. To wszystko, co musicie wiedzieć, słuchajcie, o rozwiązywaniu równań, czyli pamiętajcie o tym, że segregujecie sobie zmienne. Jedna x na lewą stronę, wiadome liczby na drugą. Później dzielimy przez to, co stoi przy x i to jest w ogóle metoda rozwiązania każdego równania. Musicie pamiętać jeszcze jednej bardzo ważnej rzeczy, że jeżeli przed nawiasem stoi minusik, jeżeli przed nawiasem stoi, słuchajcie, minusik, to pamiętajcie, że opuszczacie nawias, zmieniając znaki. I teraz patrzycie przede wszystkim na to, co stoi w nawiasie. Czyli jeżeli ja mam na przykład minus i w nawiasie mam minus 5 plus 3x, to zmieniam znaki, czyli w nawiasie mam minus 5, więc zmieniam znak, więc będę miał 5. Mam plus 3x, więc będę miał minus 3x, tak? Jeżeli tu stoi minusik i będę miał 2 minus 4x, no to zmieniam znak dwójkę na minus dwójkę, a minus czwórkę zmieniam na plus czwórkę. I tak wygląda zmiana znaków. Jeżeli na przykład będziemy mieli jakiś ułamek tutaj, o, przez 2, i wpadniecie na pomysł, żeby tam się pozbyć ułamków i w ogóle, to mnożymy sobie to razy 2, Ok, to jest jak najbardziej świetny pomysł, bo te dwójeczki nam się cykną. Ale uwaga, ten minusik tutaj stoi przed całością i ja go tak naprawdę przepiszę, a to, co jest w liczniku, słuchajcie, przepiszcie sobie w nawiasie. Czemu? No właśnie dlatego, bo ten minusik pozmienia mi znaki. Zobaczcie, mam minus x, co z tym minusem tutaj przy x to jeszcze jako tako ogarniacie, bo on jest zaraz obok. No ale tam już dalej się zapomina zmieniać, więc będzie plus 3, bo minus i minus daje nam plus. I Wy musicie właśnie o tym pamiętać. Słuchajcie, wszystko, co musicie wiedzieć o równaniach i o ich rozwiązywaniu, to tyle tak naprawdę. Zapraszam Was do kolejnych filmików z tego cyklu, a jest ich trochę i trochę ich powstaje. Także to jest cykl, który stworzyłem specjalnie dla ósmoklasistów, po to, żeby mogli sobie jeszcze utrwalić i przejrzeć pewne ważniejsze zagadnienia. To tyle, słuchajcie, trzymajcie się, pa pa.